Pogoda nam sprzyja, okolicy Piły, a za mną jedna z najbardziej spektakularnych realizacji w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Ojca Okienko i Oknario. Przepiękny dom, który wyposażyliśmy w olbrzymią fasadę aluminiową na profilach marki Aluprof. Oprócz tego wszędzie okna aluminiowe, H S-ów chyba około osiem albo dziewięć, przepraszam, nie pamiętam dokładnie. I dodatkowo do tego jeszcze żaluzje fasadowe. A po co tu dzisiaj jesteśmy? Po to, żeby Wam pokazać, jak się montuje i jak wyglądają żaluzje corner. A mamy tutaj dwie. Dwie żaluzje na dwóch glass cornerach. Jednym, można powiedzieć, że małym, bo cztery i pół metra na metr, a drugim ogromnym, ponad ośmiometrowym na trzy metry wysokości. Zapraszam na odcinek, bo będzie się jak zwykle działo. Jak dobrze mnie znacie, to wiecie, że nagrywam bardzo dużo materiałów jeszcze samodzielnie. Robię to zazwyczaj w ten sposób, czyli po prostu biorę telefon, już nawet bez gimbala bardzo często, ale tutaj powiem Wam, że no niestety na zwykłej jedynce nie da rady. Trzeba zrobić zero pół, bo ta fasada jest po prostu ogromna, przepiękna. No i chcę ją Wam pokazać później w mediach społecznościowych. Tutaj za mną Seba. Także tak działamy razem wspólnie, żebyście Wy, drodzy widzowie, mogli oglądać materiały prosto z budowy. I to jest właśnie dla mnie ważne, że ja pokazuję i chcę pokazywać autentyczne prasy, prace niewymuskane, nie rendery, nie piękne domy. Oczywiście piękne później też, ale chcę dużo pokazywać właśnie te pracy od kuchni, jak to montujemy, jak pokazujemy, jak to działa, żebyście Wy w przyszłości wiedzieli, jak to zamówić do swoich nowych, przepięknych domów. Z kilku ciekawostek, których, które mogę Wam zdradzić na temat tej żaluzji. Kluczem do sukcesu tego, że ta żaluzja może pracować bez żadnego wsparcia, jest właśnie to oto połączenie. Specjalny kształtownik wykonany z plastiku, który jest idealnie dopasowany, łączący dwie dolne listwy dolne. I dalej, jak zobaczycie, są specjalne połączenia łańcuszkowe na co drugiej lameli, które daje stabilności tego połączenia. My to testowaliśmy pierwszy raz w Zgorzelcu i tam naprawdę na górce, gdzie bardzo wiało, okazało się bardzo, bardzo dobrze połączenie. Dodatkowo jeszcze tutaj u góry, później zobaczycie, jest takie same połączenie dwóch właśnie wałów, e, które napędzają tą żaluzję, a tak naprawdę napędza taką żaluzję corner jeden silnik. W tym przypadku będą to silniki Somfy, które na taką olbrzymią żaluzję mają bardzo dużą moc, a jest to nasza i prawdopodobnie największa w Polsce żaluzja, żaluzja corner zamontowana w domu jednorodzinnym. Mały brat, tak jest nazwane to okno przez inwestora i dla mnie to jest naprawdę bardzo fajna, fajna nazwa, którą też często powtarzam. Na małym bracie mamy żaluzję corner, corner małą, małą, ale w cudzysłowie, bo drugą największą, jaką kiedykolwiek robiliśmy, nie licząc tej, do której zaraz podejdziemy.
W tą stronę całe okno ma cztery i pół metra, czyli cała żaluzja ma niecałe trzy metry do podziału i w tą stronę ma półtora. Wysokość tego okna i tej żaluzji to jest dwa czterdzieści, czyli wysokość standardowego okna tarasowego w tym domu. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, wygląda identycznie, jeżeli chodzi o kolor, jak okno, bo tutaj mamy antracyt R A L siedemdziesiąt szesnaście, a jej lamel to lamel Z. Za chwilę go obrócimy i zobaczycie, ale opuścimy sobie jeszcze w dół. Ważnym jest właśnie to połączenie, o którym też już mówiliśmy wcześniej na poprzednim rusztowaniu, czyli połączenie co drugi lamel połączony jest specjalnymi łańcuchami i dzięki temu jest duża stabilność tego połączenia. Poza tym dzięki temu, że podniesiemy do góry taką żaluzję, ta żaluzja będzie bez żadnych, bez żadnych prowadnic na środku, czego oczekujemy przy oknach typu GLASSCORNER. Skrajne prowadnice to prowadnice pełne, podziałowa jest prowadnicą podziałową, ale te, które wchodzą w mur, to pełne. Teraz możesz, Patryk, podnieść do góry i możecie zobaczyć. Zatrzymaj w tym miejscu, ja chcę właśnie pokazać, jak taka żaluzja tutaj właśnie sobie stoi. Jest naprawdę bardzo stabilnie to połączone. Widać, że ten wspornik, który jest na dole i ten, który jest u góry, bardzo dobrze działa i dzięki temu e, bardzo silne wiatry, które tutaj będą, też nie będą nam przeszkadzały w tym, żeby ta żaluzja się obijała o to okno specjalnie. Także możemy teraz z nią iść do góry i zobaczymy, jak ona sobie e, pracuje. Tutaj mamy wykorzystane silniki Somfy w tych akurat żaluzjach, dlatego że to są bardzo duże żaluzje i e, musieliśmy mieć tutaj po prostu bardzo, bardzo silne silniki. Ja jeszcze sobie wykorzystam chwilę i e, dogram sobie na mojego Instagrama, jak taka żaluzja pracuje.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So
Dziś wyjątkowy dzień, to wyjątkowe zakończenie. Jak dawniej, bo w samochodzie wracamy już, wracamy z realizacji. Niestety nie udało nam się dzisiaj zobaczyć dużej żaluzji CORNER w pełnym, w pełnej krasie, dlatego że dzisiaj musieliśmy po prostu wcześniej z budowy wyjechać. Chłopacy byli troszeczkę później i nie udało się wyregulować po prostu przy nas. Także Wrócimy tu jeszcze, obiecuję Wam, bo stodoła prawie nad jeziorem to naprawdę piękne miejsce. Piękne miejsce w Wielkopolsce, w okolicy Piły, gdzie mamy realizację jak marzenie. Marzenie inwestora, marzenie wykonawcy, których marzeń ja w tym roku spełniłem naprawdę sporo. Cieszę się, że mogliście zobaczyć w ogóle sposób działania takich żaluzji CORNER. Mam nadzieję, że trochę to przybliżyłem. Jeżeli chcecie się trochę, trochę, troszeczkę więcej o nich dowiedzieć, to wrzucam Wam w opisie link do karty produktowej na stronie Isotry. Także pamiętajcie jedno, jeżeli szukacie nietypowych rozwiązań, zapraszamy do Ojca Okienko, do Oknario, no i do naszej współpracującej Isotry, Isotra Polska. Także pozdrawiamy Polaków, Czechów i wszystkich. Cześć!